Boisz się konsultacji online, bo nie będzie przy Tobie doradcy noszenia dzieci? Nie należy się tej, tego bać. My tak naprawdę na konsultacjach jesteśmy tylko głową, słowem i oczami. Dokładnie tak samo jesteśmy na tej konsultacji w wersji online. Trochę więcej na ten temat w materiale. Cześć, z tej strony Monika Osińska Żabka. Jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach i dzisiaj chciałabym rozwiać pewną ogromną wątpliwość związaną z konsultacją online. Chodzi o to, że wielu rodziców ma takie poczucie, że boją się konsultacji online, dlatego że boją się wykonywać wiązania bez obecności fizycznej doradcy noszenia dzieci obok nich. I tu, moi drodzy, e, śpieszę Wam pewną bardzo istotną rzecz wyjaśnić. To, że ja stoję twarzą w twarz z mamą, z tatą, z osobą uczącą się wiązania, nie jest równoznaczne z tym, że ja wiążę to dziecko, nie daj Panie Boże, albo że ja wiążę tą chustę na Was. Nie, w żadnym wypadku. Od początku do końca wiązanie z dzieckiem wykonujesz Ty, mamo, Ty, tato, nie ja. Moja zasada to jest hands off. Trzymaj łapy przy sobie. Ja muszę powiedzieć Wam, co macie zrobić i pokazać Wam, co macie zrobić. Natomiast nie ingerować w to, co robicie, ewentualnie zwrócić Wam uwagę na błędy, które popełniacie. Ale w całym procesie nauki bardzo ważne jest to, żebyście to Wy wykonywali wszystkie po kolei sekwencje ruchów i czynności, które trzeba wykonać, wiążąc dziecko w chustę. To samo się tyczy nosidełek. Więc tak naprawdę na konsultacji potrzebujecie moich oczu, mojej głowy i moich uszu. I przede wszystkim Waszych oczu i uszu i Waszego bardzo intensywnego myślenia. I tu moja fizyczna obecność pomoże tylko i wyłącznie w jednej kwestii, czyli w takiej, że będziecie mogli wcześniej spróbować tego wiązania na lalce doradczej. To jest jedyny e, fizyczny udział mój w tym waszej nauce wiązania, czyli to, czego nie mamy przy okazji e, wiązania e, czy konsultacji online. Nie mamy fizycznie tej lalki, ale powiem Wam szczerze, Że dużo więcej swobody w wiązaniu dziecka po konsultacji z doradcą mają właśnie rodzice, którzy uczą się tego w wersji online, bo oni od początku, od pierwszych chwil styczności z chustą i z dzieckiem robią to bez fizycznej obecności drugiej osoby. A wy, wychodząc z konsultacji, często sami nie do końca wiecie, jak sobie znowu po raz kolejny poradzić, bo zbyt dużo y, uwagi poświęcaliście temu, że jest obok was doradca, który podpowiadał wam, co macie robić, a zbyt mało skupialiście się na tym, jak to zrobić samemu dobrze. I tu jest ogromny, ogromny plus dla konsultacji online, czyli budowanie waszych kompetencji, waszej wiary w siebie, waszej wiary w umiejętności, w to, że zrobicie to po prostu dobrze. Więc to, że ja tylko patrzę i to, że ja mówię do was i to, że ja kontroluję to wiązanie poprzez komunikację wideo, komunikację online, tylko jest in plus dla was, ponieważ wy więcej uwagi poświęcacie temu, co robicie. Więcej uwagi poświęcacie temu, jak po kolei wykonujecie te czynności, bo nie ma kto korygować was niewerbalnie. Chodzi o to, że mi się zdarzało parokrotnie i łapałam się na tym po fakcie już, że podchodziłam i coś na rodzicu poprawiałam. I wtedy się łapałam, ale przecież jeśli ja to na rodzicu poprawię, to on nie będzie wiedział, co ja zrobiłam. W związku z tym będzie mu trudno poprawić to samemu. Teraz konsultacje online bardzo mocno nam, doradcom, uświadomiły to, jak wiele naszych komunikatów do rodziców w trakcie konsultacji jest nie do końca precyzyjnie zwerbalizowanych. Teraz ta praca z naszej strony również jest bardziej świadoma, bardziej zwracam uwagę na to, w jaki sposób przekazuję Wam informację, żeby ta informacja dotarła tak, jak chcę, żeby została zrozumiana. Także pamiętajcie, to nie doradca wykonuje na Was wiązanie, to nie doradca wiąże to wiązanie z dzieckiem. My mamy tylko oczy, głowę i uszy i to, jak mówimy, jak formułujemy słowa, żebyście Wy zrozumieli to, co my mówimy. I nie bójcie się tej pracy online. Ona będzie tylko z korzyścią dla Was, ponieważ będziecie mieć większą swobodę w wykonywaniu tych wiązań wtedy, kiedy doradcy już obok Was nie będzie. Parę razy się na tym właśnie złapałam, że rodzice mówili mi, że w domu już nam to tak nie szło. Ale przecież Wy od początku wykonujecie to w domu, wykonujecie to ze własnym dzieckiem, e, uczycie się tych ruchów właśnie sami ze swoim dzieckiem. My tylko patrzymy, podpowiadamy i ewentualnie korygujemy błędy. Także po raz kolejny zapraszam Was do konsultacji online. Niezależnie od tego, czy mamy okres pandemii, czy nie. Możecie z całego świata w każdej chwili skorzystać z mojej rady, skorzystać czy z nauki od podstaw, czy z korekcji wiązania, czy z korekcji ułożenia dziecka w nosidełku, bo po prostu to wszystko jest możliwe zdalne, zdalnie. Dlatego zachęcam Was do tego i jeszcze raz Wam mówię, nie bójcie się tego, bądźcie swobodni i cieszcie się przede wszystkim tym wiązaniem. Z mojej strony to tyle i do usłyszenia.